Czy kiedykolwiek zauważyłeś, że najbardziej poruszające i przejmujące wizje pojawiają się u ludzi, gdy zbliżają się do końca życia? W tradycji chrześcijańskiej wierzy się, że kiedy człowiek zbliża się do śmierci, jednocześnie zbliża się także do Boga. W tych chwilach można silniej odczuwać i dostrzegać rzeczywistość nieba, jakby dusza zaczynała widzieć to, co wcześniej było ukryte. Z papież Franciszek nie było inaczej. W swoich ostatnich chwilach życia wydarzyło się coś niezwykłego. Mimo ogromnego zmęczenia i trudności w mówieniu, Ojciec Święty wyjawił swojemu osobistemu spowiednikowi treść wizji, które, jak twierdził, otrzymał od samego Jezusa Chrystusa. To były wstrząsające objawienia, które podważają wszystko, co dotąd sądziliśmy o Zbawicielu i które, jeśli zostaną właściwie zrozumiane, mogą przynieść pokój, którego tak bardzo potrzebujemy w czasach, gdy świat wydaje się chylić ku upadkowi. Co tak naprawdę Jezus powiedział Franciszek? Dlaczego te objawienia zostały ujawnione dopiero teraz, kilka miesięcy po jego śmierci? Co to wszystko oznacza dla nas, tu i teraz, w tym krytycznym momencie dla ludzkości? Dziś poznasz okoliczności, w których doszło do tych objawień i ich głębokie znaczenie, ponieważ wiem, że właśnie takie pytania pojawiają się teraz w Twojej głowie. I postaram się odpowiedzieć na nie w tym nagraniu. Historia, którą chcę się z Tobą podzielić, ma jednego głównego bohatera. Jorge Mario Bergoglio, urodzonego w Argentynie w roku 1936. To był prosty człowiek, który stał się papieżem najbliższym cierpiącemu sercu Jezusa. Syn włoskich imigrantów, Jorge dorastał w Buenos Aires w robotniczej rodzinie, gdzie od najmłodszych lat uczył się współczucia wobec potrzebujących. Już jako młody chłopak dostrzegał to, czego inni nie widzieli – ukryty ból na ludzkich twarzach. W młodości przeszedł poważne zakażenie płuc i stracił część jednego z nich. To właśnie w tym czasie słabości po raz pierwszy poczuł, że Jezus zbliżył się do niego w wyjątkowy sposób. Nie jako odległy król, ale jako towarzysz cierpienia. W wieku 21 lat postanowił całkowicie oddać się powołaniu zakonnemu. Wstąpił do Towarzystwa Jezusowego i w roku 1969 przyjął święcenia kapłańskie. Jako arcybiskup Buenos Aires zyskał przydomek księdza z osiedli, bo chodził pośród ubogich i nosił na sobie zapach ulic. W roku 2013 cały świat wstrzymał oddech na widok białego dymu. Jorge Bergoglio został wybrany papieżem i przyjął imię Franciszek, zainspirowany świętym od prostoty i pokoju. Już od pierwszego dnia jego obecność była jak uderzenie człowieczeństwa w kościele. Ale mało kto wie, że w czasie swojego pontyfikatu Franciszek przeżył głębokie doświadczenia mistyczne, które całkowicie zmieniły jego pojmowanie tego, kim naprawdę jest Jezus i jak działa w naszym świecie.
Podobnie jak Jan Paweł II, nie był tylko przywódcą religijnym, lecz posłańcem Boga na ziemi. Niedługo przed tym, jak poważnie zachorował, Franciszek odwiedziło chore na raka dziecko. Z prostotą zapytało: papieżu, czy Jezus wie, że mnie boli? Bardzo wzruszony Franciszek zbliżył się do dziecka i odpowiedział: Jego serce bije razem z twoim, gdy płaczesz. On nie tylko wie, on czuje każde ukłucie razem z tobą. Po tym spotkaniu papież wyraźnie się zmienił. Jego homilie stały się bardziej przejmujące, jakby chciał przekazać coś ważnego, zanim będzie za późno. Ale to właśnie w ostatnich miesiącach życia Franciszek zaczął przeżywać doświadczenia mistyczne, które odcisnęły się na nim głęboko. Wszystko zaczęło się pewnej lutowej nocy, kiedy nie mógł zasnąć. Nie była to zwykła bezsenność, ale duchowy niepokój, jakby coś istotnego miało zostać objawione. W swoich skromnych apartamentach trzymał w dłoniach drewniany krucyfiks, ten sam, który towarzyszył mu jeszcze z czasów argentyńskich. Panie, wyszeptał z głosem drżącym, pokaż mi, kim naprawdę jesteś dla tego cierpiącego świata. I wtedy wydarzyło się coś, w co sam ledwo mógł uwierzyć. Franciszek miał wizję Jezusa, ale nie takiego, jakiego znamy z tradycyjnych obrazów. Zobaczył Jezusa płaczącego. I nie były to tylko łzy znane z opisu ukrzyżowania. To był głęboki, nieustanny płacz, wypływający z czegoś o wiele większego niż fizyczny ból krzyża. Jezus płakał w środku znacznie bardziej, niż mówią o tym Ewangelie. I nie tylko z powodu krzyża, ale przede wszystkim z powodu nas, całej dzisiejszej ludzkości. Papież zobaczył, że Jezus płakał za każde porzucone dziecko, za każdego młodego człowieka zagubionego w narkotykach, za każdą rodzinę zniszczoną przez zło, za każdą duszę, która w ciszy nocy woła do Boga i wydaje się być niesłyszana. Ale to, co najbardziej poruszyło Franciszek, to odkrycie, że każda łza Jezusa miała zapisane konkretne imię. Były łzy z imionami osób, które znał, za które modlił się przez wiele lat. I była łza, która nosiła jego własne imię. Zobaczyłem swoje imię zapisane w jednej z jego łez, wyznał Franciszek. I zrozumiałem, że Jezus zna każdą z naszych boleści osobiście. W tym niezwykłym widzeniu Jezus zbliżył się do papieża i powiedział coś, co na zawsze zmieniło jego pojmowanie wiary. Myli się ten, kto wierzy w mój powrót. Ja nie powrócę, bo już jestem między nimi. Jestem znacznie bliżej i bardziej ludzki, niż się wydaje. Żyję i cierpię razem z każdym człowiekiem tu i teraz. Nie jestem ojcem dalekim, ale głęboko zranionym bratem, który nadal kocha i idzie razem z moimi dziećmi. I wkrótce wszyscy poznają, kim jestem.
Kilka nocy później Franciszek miał kolejny sen, który głęboko nim wstrząsnął. Zobaczył Jezusa ponownie ukrzyżowanego, ale tym razem pośrodku nowoczesnego placu, otoczonego tysiącami ludzi. Szokujące było to, że nikt nie zwracał uwagi na ukrzyżowanie. Wszyscy byli pochłonięci swoimi telefonami, świecącymi ekranami, przechodzili obok Jezusa, jakby był niewidzialny. W tym śnie Jezus spojrzał prosto na Franciszek i powiedział zdanie, które wyrwało go ze snu. Nie zapomnieli o mnie z niewiedzy. Zastąpili mnie przyjemnością świata. Papież obudził się ze łzami w oczach, rozumiejąc, że żyjemy w czasach, w których nie odrzucamy Jezusa wprost. Po prostu zamieniamy Go na tysiące innych rzeczy, które przyciągają naszą uwagę. Zamieniliśmy pragnienie Boga na pogoń za natychmiastową przyjemnością, reflektował Franciszek. Szukamy szczęścia w rzeczach przemijających, w osiągnięciach, które nie dają spełnienia, w powierzchownych relacjach. Zapomnieliśmy, że tylko Jezus może wypełnić pustkę, która istnieje w każdym z nas. Poruszony tymi wizjami, Franciszek poprosił o dostęp do najstarszych archiwów Watykanu. Tam odnalazł rękopisy, które potwierdzały jego doświadczenia. Jeden z tekstów z III wieku zawierał zapis: Nadejdą czasy, gdy uczynią z mistrza odległego króla, zapominając, że on wciąż chodzi z brudnymi stopami po drogach zapomnianych. Dokładnie to Franciszek zrozumiał. Jezus nie pragnął złotych tronów ani wspaniałych katedr, by w nich zasiadać jako samotny monarcha. On chciał być obecny w prawdziwym życiu prawdziwych ludzi, w ich codziennych zmaganiach, małych zwycięstwach i wielkich porażkach. Podczas jednej ze swoich ostatnich prywatnych mszy Franciszek podzielił się z kilkoma bliskimi kardynałami. Jezus nie mieszka jedynie w odległym niebie, ale przede wszystkim w bliskich łzach. Nie ma go na lśniących złotych tronach ani w wspaniałych bazylikach, które są puste i pozbawione życia, lecz na zapomnianych krzesłach w szpitalach, w łóżkach, gdzie toczą się niewidzialne bitwy, w uściskach, których już nie ma, w łzach ginących w ciemności bez świadków. Jeden z kardynałów, wyraźnie poruszony, zapytał: Wasza świątobliwość, ale czy to nie przeczy naszej tradycyjnej teologii? Franciszek odpowiedział spokojnie: Nie przeczy, pogłębia. Jezus zmartwychwstał nie po to, by oddalić się od naszej ludzkiej natury, ale by być jeszcze bliżej niej. Czcimy Jego obraz, ale unikamy towarzyszenia Jego krzyżowi. Czując, że Jego czas dobiega końca, Franciszek napisał list, który miał zostać otwarty dopiero po jego śmierci. Zapisał w nim: Jezus nie przyszedł, abyśmy czcili Go z pełnym lęku szacunkiem. Przyszedł, byśmy szli za Nim z zaangażowaną miłością. Nie pragnie chłodnej czci, lecz ciepłej bliskości. Nie chce poddanych, którzy przed Nim klękają, lecz przyjaciół, którzy idą z Nim ramię w ramię.
Jednak najbardziej poruszające objawienie miało dopiero nadejść. W swoich ostatnich świadomych dniach Franciszek miał wizję dotyczącą powrotu Jezusa. Powrót Chrystusa jest znacznie bliżej niż myślimy, zwierzył się swojemu osobistemu lekarzowi. Ale nie przyjdzie jako zwycięski król. Przyjdzie jako ten sam prosty Jezus z Ewangelii, szukający towarzyszy do swojej misji miłości. A kiedy przyjdzie, kontynuował Franciszek z oczami pełnymi blasku, powie to samo, co powiedział mi w wizji. Nie przyszedłem, by mnie rozumiano. Przyszedłem, by mi towarzyszono. Bo drugie przyjście nie będzie odległym, spektakularnym wydarzeniem, lecz intymnym i osobistym spotkaniem z każdą duszą, która potrafi go rozpoznać. W poranek swojego odejścia Franciszek był świadomy i spokojny. Jego pielęgniarz relacjonuje, że uśmiechnął się i wyszeptał: Ona tu jest, jak obiecała. Miał na myśli Matkę Bożą, do której zawsze miał wielkie nabożeństwo. Chwilę później, niemal niesłyszalnym głosem wypowiedział swoje ostatnie słowa: Jezu, naucz nas iść za Tobą, nie tylko Cię wielbić. I wtedy, z łagodnym uśmiechem, zamknął oczy i zapadł w śpiączkę, odchodząc kilka godzin później. To był poruszający moment. Świat obudził się dziś osierocony po odejściu pasterza, który na nowo odkrył prostego Jezusa z Ewangelii, tego, który idzie z nami przez trudne drogi życia. Objawienia Franciszek przypominają nam o jednej, prostej, ale bardzo ważnej prawdzie. Jezus nie pragnie oddalonych czcicieli, lecz bliskich towarzyszy. Nie chce, byśmy jedynie kontemplowali Jego wizerunek na obrazach, lecz byśmy szli za Nim w Jego codziennej misji miłości i współczucia. Najbardziej poruszające przesłanie, jakie Jezus przekazał papieżowi, brzmiało jasno: Nie powrócę, bo już jestem pośród nich. To całkowicie zmienia nasze spojrzenie na oczekiwanie Chrystusa. Nie musimy czekać na Jego drugie przyjście w jakiejś odległej przyszłości, ponieważ On już tu jest, idzie obok nas, czuje nasz ból, dzieli nasze radości. To znaczy, że musimy szukać Jezusa nie tylko w świątyniach w niedzielę, ale przede wszystkim tam, gdzie cierpienie obecne jest przez cały tydzień. Nasza wiara nie może być jedynie prywatną sprawą między nami a Bogiem. Musi przejawiać się w konkretnych czynach miłości wobec bliźnich. Jezus przechadza się teraz ulicami naszego miasta. Jest obecny w bezdomnym, którego prosimy, by zszedł nam z drogi, w pomocy domowej, której ledwo mówimy dzień dobry, w współpracowniku zmagającym się z depresją, w starszym sąsiedzie, który żyje w samotności.
On nie przebywa w niebie, czekając na nasze uwielbienie. Jest tu na ziemi, czekając na naszą obecność. Franciszek nauczył nas, że Jezus nie rywalizuje z naszymi codziennymi rozproszeniami. Po prostu czeka, z nieskończoną cierpliwością, aż zwrócimy na Niego naszą uwagę. Nie wyważa drzwi, ale cicho puka, mając nadzieję, że otworzymy serce i rozpoznamy Jego stałą obecność. Centralne przesłanie wszystkich tych objawień jest jasne. Jezus już jest pośród nas, ale niewielu potrafi Go dostrzec. Nie szuka ludzi, którzy potrafią pięknie o Nim mówić, lecz takich, którzy nauczyli się z Nim iść. Nie oczekuje doskonałych teologicznych wyjaśnień, pragnie serc, które biją w tym samym rytmie co Jego. Franciszek odkrył, że pokój, którego tak bardzo potrzebujemy w naszym niespokojnym świecie, nie przyjdzie z rąk rządów ani organizacji, ale z serc przemienionych miłością Jezusa. Za każdym razem, gdy ktoś wybiera przebaczenie zamiast zemsty, miłość zamiast nienawiści, służbę zamiast bycia obsługiwanym, obecność Chrystusa staje się trochę bardziej wyraźna. Papież zostawił nam misję: przestać szukać Jezusa jedynie w odległym niebie i zacząć rozpoznawać Go tu, blisko, na ziemi. Przestać czcić Go tylko w teorii i zacząć towarzyszyć Mu w codzienności. Zamienić nasz dom w miejsce, w którym Jezus czuje się mile widziany, nie tylko przez obrazy na ścianach, ale przede wszystkim przez nasze postawy pełne miłości. Jezus jako głęboko zraniony brat jest obecny w każdej chwili bólu, którą przeżywamy. Kiedy płaczemy, On płacze z nami. Kiedy cierpimy, On cierpi razem z nami. Kiedy czujemy się samotni, On tam jest, nawet jeśli Go nie widzimy. Ta bliskość Jezusa nie jest obietnicą na przyszłość. To rzeczywistość teraźniejszości. Jeśli te słowa poruszyły Twoje serce, nie pozwól, by to uczucie zniknęło w codziennym pośpiechu. Jezus właśnie teraz szepcze Twoje imię, zapraszając Cię do nowego sposobu przeżywania wiary. Nie prosi, byś czekał na Jego powrót. Chce, byś dostrzegł Jego obecność tu i teraz. Zacznij już dziś szukać Jezusa tam, gdzie jeszcze Go nie dostrzegałeś. W swoim bólu, we własnych łzach, w chwilach samotności. Znajdź przestrzeń ciszy w swoim życiu, gdzie Jezus będzie mógł z Tobą rozmawiać. Pozwól Mu płakać z Tobą, śmiać się z Tobą, iść z Tobą przez trudne ścieżki istnienia. Franciszek pokazał nam, że Jezus nie umarł na krzyżu, by stać się odległym wspomnieniem przeszłości, ale po to, by być żywą obecnością dnia dzisiejszego.
On już tu jest. Czeka, aż otworzymy oczy serca, by Go zobaczyć. Bo najważniejszą prawdą, którą odkrył Franciszek, jest to, że Jezus nigdy nas nie opuścił. To my przestaliśmy na Niego patrzeć. Jeśli ten wideo był dla Ciebie ważny, napisz w komentarzu: Jezu, czuję Twoją obecność i podziel się nim z kimś, kogo kochasz. Bo może właśnie tego Jezus dziś od nas oczekuje. Nie czekania na Jego powrót, ale rozpoznania Jego nieustannej obecności przy naszym boku. Czas jest teraz. Jezus już tu jest. Czy otworzysz oczy, by Go zobaczyć?